Sąd Rejonowy Jaworzno, słucham?
Dzień dobry, pani Magdaleno.
Dzień dobry.
Myślę, że nie ma pani kolejki. Pani Magdaleno, potrzebuję porozmawiać z pracownikiem Korpusu Służby Cywilnej. To pani?
Słucham? Co pan znowu wymyślił?
Potrzebuję porozmawiać potrzebuję z pracownikiem Korpusu Służby Cywilnej i czy to pani? Może.
Pracownikiem Biura Obsługi Interesanta jestem.
Oj, to jest taka praca w Korpusie Służby Cywilnej. Urzędnik to robi. To jest taka nazwa na to wszystko. Właśnie. To pani? Czy pani mnie gdzieś przełączy?
Jestem pracownikiem Biura Obsługi Interesanta, słucham pana.
To jest zadanie pani w sądzie. W sądzie pani może mieć różne zadania, a jest pani pracownikiem Korpusu Służby Cywilnej, chyba że nie. No właśnie.
Nie jestem pracownikiem chyba Korpusu Służby Cywilnej.
Jest pani, pani Magdalena, jest pani. Niech pani nie odpowiada tak.
Tak, słucham pana. W związku z tym, w czym panu mogę pomóc?
Właśnie, w związku z tym może pani mi pomóc na przykład, bo tu są zasady etyki Korpusu Służby Cywilnej i pani Magdaleno, ja tutaj chcę pani tutaj pomóc, bo tak, jedną z zasad etyki Korpusu Służby Cywilnej jest zasada bezstronności, pani Magdaleno, tak. Niech pani teraz mnie posłucha, taka rada, że jak ja do pani przyjdę po te numery telefonów pracowników, to pani musi zastosować, musi pani zasadę bezstronności, czyli ja poproszę o ten numer.
Nic nie muszę.
To
Mogę, ale nic nie muszę.
bardzo dobrze, ale poniekąd pani musi, bo musi pani przestrzegać zasad. Musi. Widzi pani, to jest to. Powiedziano, te zasady są nacechowane. One są takie powbijane tam w głowę, mają być powbijane. Pani Magdalena, ma być zasada bezstronności, pani Magdaleno. To tam ma być wbite. Teoretycznie. Więc tutaj panią zwalnia ten strach, że jak ja do pani przyjdę i pani mi to poda, to temat pani Magdalena mamy zamknięty, czyli ja będę miał te numery i ja wtedy panią bronię, jak pani ktoś będzie chciał zrobić cokolwiek, że pani mi to podała. Widzi pani, tutaj panią etyka broni, pani Magdaleno, i współpracujemy razem teraz. Po prostu zasada bezstronności, pani Magdalena. Pani ma być bezstronna, czyli tak naprawdę, jeżeli ja poproszę o jakiś numer telefonu, to pani mówi, skoro jestem bezstronna, a ten numer mam, to proszę bardzo. To poprosi, to pani to daje. A jak prezes pani zacznie nakazywać coś, pani Magdaleno, pani może powiedzieć, sorki panie prezesie, ale ja tutaj etycznie mam być bezstronna, więc proszę się ode mnie, że tak powiem, odsunąć. Tak. Pani ma być bezstronna. Widzi pani? Zwalnia panią. Niech pani teraz tam luz poczuje w tej pracy. Czy to ma sens, pani Magdaleno?
Dla pana.
Tak, dla mnie ma, dlatego chciałem się z panią podzielić, bo to też pani przede mną miała mieć, bo ja się dowiedziałem teraz, a pani to już ma od paru miesięcy czy tam lat, pracując w Korpusie Służby Cywilnej, że pani jest pracownikiem służby cywilnej. Tak.
Co tak naprawdę ja się dowiedziałem wcześniej od pani, a pani powinna to wiedzieć wcześniej ode mnie. <laughs> No. Taka sztuczka, pani Magdaleno. I to są te zasady właśnie, nacechowane one są. Aksjologiczne zasady etyki Korpusu Służby. Nawet takie słowo pani tutaj, widzi pani, wrzucili, aksjologia. Nawet sam powiem, pani nie wiem, co to jest, ale pani powinna od razu mi to odpowiedzieć. Nie będę panią pytał o to. To co, pani Magdaleno, to jak przyjdę następnym razem, to załatwi mi pani te numery? Odbije mi pani to? Czy znowu będziemy tam przepychankę robić przy tym okienku?
Niech pan tu nie przychodzi, bo panu nic nie dam. Żadnych numerów.
No, ale...
Mogę panu tylko sprawdzić sygnaturę pana sprawy. O reszcie nie ma mowy.
Dobrze, a w ogóle dziękuję pani, że pani mnie wysłuchała tym razem i tak nie przekrzykiwaliśmy się, pani Magdalena. Bardzo pani dziękuję za to.
Proszę bardzo.
O, właśnie, tak jakby na przyszłość było też tak, też by było miło, żeby się wypowiedzieć. Pani Magdalena, naprawdę panią chroni właściwie, panią chroni to, ta zasada bezstronności, naprawdę. Proszę to przemyśleć, pani Magdaleno, bo i tak ja tam się pojawię i o to będę pytał. Także najprostszą rzeczą, jaką pani wykona,
W przyszłym roku pan przyjdzie?
w którym przyszłym?
Tak?
Nie, mogę być dzisiaj nawet.
Nie, nie, nie.
Pani Magdaleno, to jest etyka znowu zawodowa. To jest znowu bezstronność. Ja mówię cały czas o tej bezstronności, a pani jest stronnicza do mnie. Proszę nie przychodzić, to jest stronniczość.
Dzisiaj jest taki dzień wtorek i bardzo dużo jest ludzi.
<laughs> Ja tylko wezmę, pomacham pani z daleka, a pani mi tylko tą kartkę przekaże i sobie pójdę. Nawet słowa nie musimy wymienić, bo wszystko załatwiamy telefoniczne. Więc ja mówię, pani Magdalena, przychodzę, a tam jest taka kolejka, a ja mówię, przepraszam, bo ja tylko do pani Magdaleny tylko odebrać, a pani mi tylko rączką przerzuci to przez tą górę i ja to będę miał już w swojej rączce i tyle się widzieliśmy, pani Magdalena.
Proszę napisać, o co panu chodzi, złożyć na dzienniku podawę, ustosunkujemy się do pisma i odpowiemy panu, czy możemy panu to wydać, czy nie.
A to może pani mi teraz odpowiedzieć. Ja mam pisać, żebyście mi odpowiedzieli. To proszę mi teraz odpowiedzieć, pani Magdalena. Widzi pani? No.
Ale co mam panu? Ja panu nie będę odpowiadała. Będzie pismo, będzie odpowiedź.
Teraz mi pani też odpowiada, ja nie muszę do pani pisać. To jak to jest? No.
Pan mi zadał pytanie i pan odpowiedział. Proszę po nic do mnie nie przychodzić, nic panu nie wydam. Proszę zwrócić się na piśmie. Sąd się do pisma ustosunkuje i wówczas pan otrzyma.
Ale to pani mówi, że nic nie wydam, to mam traktować serię, że pani mi nic nie będzie wydawać? Nic?
No nie będę panu żadnych list wydawać z numerami telefonów pracowników tutejszego sądu.
Ale pani Magdaleno, jeszcze jedna kwestia jest, że musi pani być przygotowana na podstawę prawną. Czyli tutaj musi pani gdzieś iść do góry, poszukać, ewentualnie najlepiej do prezesa i powiedzieć tak, panie... Nie, serio mówię, pani Magdaleno, niech pani się...
Ja serio odpowiedziałam, tak jest.
Właśnie, mam taką radę, bo ja o to będę pytał. Jakby pani poszła do prezesa i zapytała tak, panie prezesie, bo pan Stępniak będzie pytał mnie o podstawę prawną, dlaczego cały czas zabraniam.
Panie Stępniak, czy pan teraz przeprowadza ze mną szkolenie, czy pan mnie chciał o coś zapytać?
Instrukcję.
Słucham pana.
Pani Magdaleno, instrukcję, bo jak ja przyjdę, to pani mówi, że panie Rafale, nie wydam panu, ponieważ mam podstawę prawną. I to jest skonsultowana ta podstawa prawna z prezesem. Pani mi to przedstawi, a ja najwyżej o tym porozmawiam z panią.
Lub też sobie zabiorę do domu i sobie to prześledzę. Ale będę miał...
Nie będę z panem rozmawiać, ponieważ pan filmuje, upublicznia i zachowuje pan się niegrzecznie, gdzie ja pana proszę, żeby pan tego nie robił, a pan to robi. Nie odpowiada mi takie zachowanie, jeżeli ktoś kogoś oszukuje. Nie jestem do tego przyzwyczajona.
No właśnie, ja też nie chcę być oszukiwany, pani Magdaleno, więc...
A pan cały czas właśnie oszukuje.
No właśnie, bo może ja taki oszust mały jestem. Tylko że ja, widzi pani, ja taki...
No właśnie, a ja do pana mówię, proszę nie filmować, proszę nie upubliczniać, panie Stępniak. A pan mówi tak, oczywiście, po czym wychodzi pan stąd i pan to robi. Tak się nie postępuje w życiu, to wszystko.
A ja mówię, pani Magdaleno, proszę być etyczna, pani Magdaleno. Pani Magdaleno, proszę być bezstronna, a pani mnie oszukuje.
Mhm, na pewno.
No bo pani jest etyczna, bezstronna, rzetelna, lojalna, godna zaufania, bo to są zataki...
To po co pan do mnie dzwoni, jak nie jestem?
No jest pani, bo to...
Niech pan dzwoni gdzie indziej, po co pan do mnie dzwoni?
Pani Magdaleno, dopóki pani tam pracuje, to jest pani urzędem państwowym i ja tutaj widzę, że to ma odbijać w moją stronę. Te litery mają cały czas się porównywać. I teraz mówię tak, kurde, naprawdę dzisiaj zasada dobrego, godnego zachowania. No pani powiem, że dzisiaj chyba pani wygrała, jeżeli chodzi o tą zasadę godnego wychowania, bo dzisiaj rozmawiamy bardzo spokojnie, kulturalnie. Wreszcie pani Magdaleno, po tylu rozmowach tutaj można by powiedzieć, że pani tutaj etycznie się zachowuje w tym korpusie służby cywilnej, jeżeli chodzi o zasadę godnego zachowania w sensie rozmowy. To bardzo pani znowu dziękuję, pani Magdaleno. Ja już całą chwilę pani dziękuję. Ja mówię pani, że kiedyś dostanie pani pochwałę ode mnie.
Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, pani Magdaleno, ale na razie mamy nieprzerobioną zasadę bezstronności, pani Magdaleno. To proszę trzeba zrozumieć. Proszę pamiętać, że każdy może tą bezstronność rozumieć po swojemu. Bez stron to znaczy, to jest bycie tu i teraz. Czyli bez oceny. Nie oceniamy, nie oceniamy. No właśnie, czy nie oceniamy? Czyli jak ja proszę, pani mi to daje i bez oceniania. Czyli mówi pani do prezesa, pan mnie nie może ocenić, czyli ukarać za to, panie prezesie, bo pan też jest bezstronny. Ja jestem bezstronna, pan jest bezstronny.
W związku z tą bezstronnością swoją i pana zakończmy na tym etapie rozmowę, ponieważ blokuje pan mi systematycznie rozmowę, czyli mój telefon, i teraz są ludzie, których muszę obsłużyć.
Ha, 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 ha. Tak? To jest ocena. Pani Magdaleno. Dobrze, to jeszcze na koniec, moje ostatnie słowo jest na koniec, pani Magdaleno, na koniec.
Bardzo do widzenia.
To jest znowu zasada nieetyczna bezstronności, bo pani mi odrzuca na korzyść kogoś, a pani Magdalenko, pani...
Czy pan słyszy, co ja mówię? Stoi tutaj państwo, których muszę obsłużyć.
Jasne.
Nie jestem tylko do pana dyspozycji.
Jasne, pani Magdaleno, my rozmawiamy nie tak długo, bo to co? To znaczy się nie więcej niż tutaj na zegarze wychodzi jakieś około 10 minut rozmowy mamy, a sensownej rozmowy...
Ale przecież tutaj są ludzie, którzy chcą pozyskać informacje. Nie mogę państwu powiedzieć jednemu, drugiemu, trzeciemu, żeby ciągle siedzieli na ławce i czekali, a ja będę panu poświęcała tyle czasu.
Dobrze, ja zadzwoniłem, było pusto, czyli oni pewnie czekają z 5 minut. To proszę powiedzieć, że
A pan widzi, że jest pusto? Ma pan tam kamerkę wmontowaną w mój telefon?
jeżeli pani odebrała telefon, to było pusto.
I w tym Momencie podeszła strona, gdzie poprosiłam, żeby usiadła. Czy w czymś panu jeszcze mogę pomóc?
Świetnie, no to czeka 10 minut, proszę panią.
Czy w czymś panu mogę jeszcze pomóc?
Tak, poproszę jeszcze porozmawiać z prezesem, że ten człowiek nie może czekać 10 minut, a ja nie mogę mówić więcej niż 10 minut.
Proszę.
Czyli on też będzie miał 10 minut. Czyli to wychodzi na to, że po 10 minutach jesteśmy ostrzegani o tym, że on będzie wyrzucony, a u mnie będzie przerwana rozmowa. To z 10 minut, pani Magdaleno. Naprawdę. Tutaj prezes musi zatrudnić więcej osób do biura obsługi interesantów, a jakby chciał mnie na przykład, to ja też mógłbym tam u niego pracować w jednym z okienek. Jakbym miał taką ochotę. Właśnie, bo bym sobie badał z bliska was i byłbym pracownikiem Korpusu Służby Cywilnej i byłbym na zasadach też etyki Korpusu Służby Cywilnej i ja dopiero byłbym bezstronny, proszę panią. Naprawdę. Tak, ale na pewno byłbym rzetelny. Rzetelny byłbym, bardzo bym rzetelny był. Tak? Dobrze, pani Magdaleno, to co? Pani przemyśli co do tej listy tych pracowników, postawę prawną przygotować, jeżeli pani będzie mi odmawiać, no i cóż, będziemy kontynuować. <laughs> Tak? Czyli albo odbieram, albo pani mi odmawia i przedstawia mi papiery. Dobra, to ja bardzo pani dziękuję jeszcze raz za rozmowę. Dziękuję, że pani mi znowu nie odłożyła słuchawki i jeszcze raz pani dziękuję. Miłej służby Korpusu Służby Cywilnej.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pani Magdalena była jakaś odmieniona, spokojna. Nie wiem, czy ona miała jakąś rozmowę z szefem. Ale widzicie, ludzie się zmieniają. Bardzo dobrze, zmieniają się. Powiem wam, że naprawdę, jeżeli się zauważa człowieka, który się zmienił, bo ja nie wiem, czy pani Magdalena ma już tak na stałe, czy to był taki jednodniowe. <laughs> Albo chwilowe zejście z tego pułapu szaleństwa. No nie obniżyła pułap do normalności, nazwijmy to. Tak, ale pamiętajcie, że zawsze się może wznieść, więc jak ktoś już jest taki szalony i on obniża, to warto mu przypomnieć, że to jest właśnie to, słuchaj, właśnie tutaj masz ode mnie, chwalę cię tak. Chwalę za to, że... Bo to jest chwała, tak? Chwała. Chwała, że nie jesteś szalona, a ten człowiek znowu dalej szalony, ale on sobie pamięta to, że ta energia chwalenia jednak się pojawiła. No my lubimy być głaskani, chwaleni, tacy lubimy być jak zwierzęta. Lubimy robić to zwierzętom, także sobie też lubimy. Lubimy otrzymywać brawa, oklaski i takie różne kwiaty, dyplomy. Bardzo to lubimy. Właśnie. Także pochwały są miłe, po prostu. Podziękowania są miłe, wdzięczności są miłe. Tak. A jestem bardzo ciekawy, co zrobi pani Magdalena. Czy dostanę listę pracowników telefonów, czy pani Magdalena mi odmówi. No właśnie. Właśnie.
Czego tu szukasz? Mojej teczki. Chcę wiedzieć, co naprawdę mnie spotkało.
Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón se pone triste contemplando la ciudad. ¿Por qué te vas?